Witam, z tej strony Nocny Informator, to jest kolejny odcinek serii Czas na gównianą creepypastę Fanmade. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dwoma historiami. Pierwsza, Kocham się bać, oraz druga, T F dwa, Historia o Medyku. Czyli zapowiada się bardzo ciekawy odcinek. A przynajmniej mam taką nadzieję. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Ponieważ dzisiaj mam gościa. Przedstaw się.
Halo! Jestem Dreamy, tak, możecie mi mówić, no, jak na razie. <laughs>
Zresztą już pewno ją słyszeliście, ponieważ zdarzało jej się wpierdzielać na moje odcinki. A że niedawno stwierdziła, że też chciałaby coś takiego nagrywać, to no... Czemu nie ma bardziej sobie tutaj poćwiczyć? Także jest miła atmosfera, są pasty, zaczynamy. Kocham się bać. Była już dwudziesta trzecia i kończyłem właśnie papierkową robotę w biurze, spędzając cały dzień na robieniu Bóg wie czego przy komputerze, tylko po to, by później wrócić do domu i spędzić kolejne bezsensowne godziny przy moim własnym sprzęcie, padając następnie z wyczerpania na łóżko. Jednak cieszyłem się niezmiernie, ponieważ kończyłem właśnie ściągać film Argento. Ostatnimi czasy strasznie chciałem go obejrzeć i miałem nadzieję, że zrobię to jeszcze przed pójściem spać. I w ten sposób pobłogosławię swoją podświadomość jednym lub dwoma koszmarami nocnymi. Kocham się bać. Zwróciłem moją głowę w kierunku budzika stojącego na mojej nocnej szafce, dowiadując się w ten sposób, że właśnie wybiła pierwsza w nocy. Nie tak późno, ale postanowiłem, że go nastawię, bo zdaje się, że jutrzejszy dzień będzie bardzo długi. Sprawdzę tylko maile, bąknąłem do siebie. Jedna nowa wiadomość bez tytułu. Nadawca nieznany. Witaj, Frank. Zajrzyj pod łóżko. Od bardzo bliskiego przyjaciela. Zaoszczędzę ci opisywania tego, jak wtedy się czułem i co sobie myślałem. Wystarczy powiedzieć tylko, że byłem przerażony. Szczególnie, że nie miałem przyjaciół. Nie mówiąc już o bardzo bliskich przyjaciołach. Zważając na to, że jestem jedną z takich osób, które radzą sobie z problemami szybciej niż później. Co? Z problemami szybciej niż później? Zdecydowałem się zerzeć szybko przysłowiowy plaster i na prędce zajrzałem pod łóżko. Jaki przysłowiowy plaster, co? Nie dostrzegałem jednak żadnego kształtu ani niczyjej obecności. W związku z tym odrzuciłem ten głupi wymysł, że ktoś mógłby się u mnie czaić pod łóżkiem. I powróciłem na swoje miejsce przed komputerem. Byłem jednak niezadowolony, ponieważ mój nieomylny instynkt kazał mi wierzyć, że to, co mogło się znajdować pod moim łóżkiem, nie było kimś, tylko czymś. Ja tam nie wnikam naprawdę, co trzymasz pod swoim łóżkiem. Zachowaj to dla siebie.
Postanowiłem, że zacznę szukać po omacku ręką i wtedy może na coś natrafię. A potem okaże się, że pójdzie spać z mniejszą ilością palców niż się obudziłeś. Zacząłem więc macać ręką dookoła, aż coś poczułem. I teraz dostajesz plaskacza w ryj. Było zimne i ostre. Ach, nóż kuchenny przecinek. Nie polecam, chujowo wpływa na staty. Nieustraszony i lekceważący powagę sytuacji, chwyciłem to i wyciągnąłem spod łóżka. Topór. Topór umazany krwią. Widać chcą, żebyś został zisekajowany do D and D i masz zostać barbarzyńcą. Lepiej zacznij się już uczyć stylu walki. Jest rano, Frank. Och, nie wyglądasz najlepiej. Kiepska noc, co? Ojej, przepraszam, skarbie, nie masz o niczym pojęcia, czyż nie? Czy to nie zabawne, że wciąż zapominam o twoim zapominalstwie? Jaka z nas śmieszna para. Przyniosę ci trochę kawy i notatki. Nie ma dzisiaj zbyt dużo danych do wprowadzenia, więc możesz wstać trochę później i odpocząć. Tak, to by było miłe. Z jakiegoś powodu nie spałem dzisiaj dobrze. Cóż, spójrz na to z tej strony. Gdyby to było spowodowane jakimś lękiem lub czymś w tym stylu, to twoja krótkotrwała pamięć pozbyłaby się go za ciebie. Hehe, ta myślę, że rzeczywiście z mojego zapominalstwa wynikają pewne zalety. Czasem przerażam sam siebie. Tak, cały ty. Cóż, będę za minutkę swoją kawą. Dzięki, Alison. Cholera, lubię ją. Dobra, to na czym stanąłem? A, tak. Witaj, Frank. No i przepraszam ja bardzo, co tutaj miało być strasznego? Nie dość, że ta historia zajęła mi kurka chwilę, po wycięciu błędów może nawet mniej niż pięć minut. Do tego nawet nie było okazji, żeby jakoś się pośmiać z tego, bo to jest takie mdłe i bez żadnego... Najgorsze pasty to są te średnie pasty. Bo jeśli pasta jest dobra, to można ją przeczytać i ktoś będzie miał z tego przyjemność. Jak pasta jest zła, to można ją przeczytać i nabijać się z niej. I ktoś się z tego też pośmieje, kiedy to słucha. Ale kiedy pasta jest średnia, to jest tak nijaka, że nie można się niczego przyczepić, nie można robić żartów. Cholera wie, co tu w ogóle ma się wydarzyć. W ogóle do czego to prowadzi, że czy główny bohater ma demencję, czy jakieś inne problemy z pamięcią? O co chodzi z tym filmem, jeśli nie został wspomniany już więcej oprócz tego jednego razu, a tym bardziej treści tego filmu? Do cholery, no. I to chyba są notatki od niego samego, ale on nawet tego nie pamięta.
Zastanawia mnie fakt, dlaczego pasta nazywa Kocham się bać, skoro raz tylko wspomina o tym. Jakby całość nie ma w ogóle żadnego sensu.
Nie ma żadnego powiązania z tym, że lubi się bać. Także nie ma tutaj za bardzo co analizować, więc pozwólcie, że przejdę do kolejnej historii. Trochę tak głupio. T F dwa. Historia o medyku.
Lubię gry F P S, szczególnie sieciowe, takie jak Unreal Tournament i Counter-Strike. W dwa tysiące dziesiątym roku zacząłem grać w ciekawą komiksową strzelankę Team Fortress dwa. Miała wszystko, co sieciowa gra F P S mieć powinna. Wiele rozmaitych map, kilka wciągających trybów gry, jest nawet podział na klasy, których jest dziewięć. Każda jest inna, ma inną osobowość, inne wyposażenie, inne pochodzenie. Osobiście przypadł mi do gustu medyk. Za pomocą specjalnego medigana mógł z niewielkiej odległości leczyć towarzyszy i aktywować tryb chwilowej niezniszczalności bądź o wiele wyższych obrażeń zadawanych wrogom, tak zwanych Ubercharge, bo jest Niemiec. Haha. Medyk jest najprawdopodobniej pochodzenia niemieckiego. Nie najprawdopodobniej, tylko jest pochodzenia niemieckiego. Co udowadnia akcent i niektóre rzucane teksty, takie jak na przykład mój ulubiony Oktoberfest. Polubiłem tą postać, ale tym razem było zgoła inaczej. Czyli tym razem jej nie polubiłeś? Ktoś ci sformatował mózg? Miałem wolne popołudnie, a że ostatnio byłem bardzo zabiegany, a więc chciałem spędzić go w domu. Włączyłem więc P C, odpaliłem T F a i zacząłem grać. Wszedłem do trybu punkty kontrolne i wybrałem oczywiście medyka. Grając zauważyłem, że coś chyba jest nie tak. Wow, od razu coś jest nie tak. Obraz wydawał się pozbawiony kolorów. To wydawał się, czy był pozbawiony kolorów, bo to jest dość zauważalna zmiana. To znaczy, mogłem je odróżnić, ale przesączone były z szarością. No to zwiększ sobie nasycenie w monitorze, cholera jasna. Czat na serwerze świecił pustkami. Żadnego toksycznego skauta, he? Jedyne co na nim się pojawiało, to informacja o graczu, który dołączył, odłączył. Tych graczy było mało. Na serwer o limicie trzydziestu dwóch osób w grze grało tylko osiem. Było to dziwne, bo było piątkowe popołudnie. O tej porze trudno znaleźć pusty serwer. Ignorowałem to i grałem. Jak każdy nieszanujący się główny bohater Creepypast. Znaczy się Crappypast. Leczyłem właśnie jakiegoś demomana, gdy ten nagle zniknął. Wow, wyparoznik! To wcale nie tak, że mógł mu internet wywalić, albo od razu całe korki w domu. Brak informacji o tym, że opuścił grę. Nikt go nie zabił. Wow, może jakiś bug w grze. Po prostu nagle zniknął. Potem pojawił się dosłownie za mną. Był to prawdopodobnie lag. Chociaż moje łącze jest dość szybkie. Ale może serwery T F A miały nagły błąd albo opóźnienia. Więc to nie była wina mojego internetu. Grałem dalej. Zastrzelił mnie jakiś snajper. Jego twarz pozbawiona była jakichkolwiek uczuć. A czy snajper w ogóle okazuje jakieś uczucia, kiedy strzela? Według mnie jest całkiem, no właśnie, poważny.
I mean, to jest snajper after all, co o to chodzi, żeby zabijać z kamienną twarzą, a nie zabijesz. O Boże, zabiłem człowieka!
Ja chcę jeszcze raz.
Gdy czekałem na respawn, nacisnąłem Escape, by zmienić coś w opcjach. Zauważyłem, że otrzymałem nowy przedmiot. Była to czerwona przepaska na ramię ze znakiem swastyki. Ło kurwica! Przedmiot kosmetyczny poziomu trzeciego. Ciekawe, fajny przedmiot, aczkolwiek trochę mnie zaniepokoił. Ale spoko, nie założyłem go i grałem dalej. Po kolejnym zgonie w grze zauważyłem, że jest on już na moim ramieniu. Co? Przecież go nie zakładałem! Nie wiedziałem, jak sobie to tłumaczyć. Bug? To nie mógł być bug. Zauważyłem też, że karabin strzykawkowy medyka przeistoczył się trochę w stary karabin. Rzuciłem grę do paska i sprawdziłem na T F Wiki tą broń. Nie było jej tam. Przypominała trochę M P czterdzieści. No oczywiście, że musi przypominać M P czterdzieści. Bo jak już jest swastyka, to musi się pojawić także broń używana przez nazistów najczęściej. Takich karabinów używała na wojnie głównie Trzecia Rzesza. Coś było ewidentnie nie tak. Nim się zorientowałem, gra była zupełnie pozbawiona barw. Jedyne co miało kolor to niebo. Było czerwone, częściowo zachmurzone. Serwer był pusty, elementy otoczenia takie jak ciężarówki z piaskiem zastąpione zostały wrakami czołgów z czasów drugiej wojny światowej. A co, rozpoznawałeś modele? Wszystko było pokrwawione, zniszczone, zardzewiałe. Wyłączyłem grę. Zamiast mojej standardowej tapety na pulpicie było po prostu czarne tło. To może być błąd systemowy, ja też czasami mam czarne tło, dopóki się nie właduje tapeta. Nazwy folderów i plików zostały zastąpione ich niemieckimi odpowiednikami. A to chyba jakiś atak hakera. Wyrwałem wtyczkę z gniazdka. Biedna wtyczka. Poszedłem spać. Nigdy więcej nie zagrałem w Team Fortress dwa. Ta gra jest nie na moje nerwy. Znaczy, to jest zrozumiałe, że nie jest na twoje nerwy, bo teraz jest dużo albo trolli, albo weteranów. I wow, ta historia była dopiero debilna. Oczywiście trzeba wpierdzielić wszędzie nazistów, gdzie tylko się da, bo to jest takie spooky, straszne, bo jak już robić nawiązanie do nazistów, to na całego. Swastyka, ich ikoniczna broń, czołgi z drugiej wojny światowej, wszystko. Nawet, o, niebo musiało się zrobić czerwone. Wiecie, jak pewna ciecz, która płynie w ciele człowieka. Przecież nie było to bezpośrednio powiedziane, ale wiadomo, o co chodzi z tym kolorem. Bo on też jest taki spooky i scary. I w ogóle jaki sens był w tym, że Demoman nagle zniknął? Bo to tak trochę nie łączy się z tym. No i zmiana wszystkich nazw plików i folderów na niemieckie odpowiedniki to jest dopiero bullshit. Mało wyjaśnień. Jasne, nie trzeba wszystkiego wyjaśniać, bo tajemnica może być ciekawa, ale trzeba dawać jakieś odpowiedzi, żeby no czytelnik wiedział, że autor nie ma go całkowicie w dupie. Do tego oczywiście główny bohater musiał się zrazić do całej gry po jednej pechowej rozgrywce. No i ogólnie ta historia też jest dość krótka, więc nie mam tutaj bardzo dużo rzeczy do analizy. Przynajmniej nie ma błędów ortograficznych. To jest zawsze plus. No i nie dzieją się aż takie makabryczne rzeczy. Tylko po prostu są głupkowate, nie ma żadnego powodu, żeby główny bohater się zraził do czegokolwiek. Taka jest moja opinia i... A skoro taka jest moja opinia, to na tym kanale jest to prawda.
Żartuję, ale bo opinie się zmieniają jak rękawiczki. To już osobny temat, nieistotne teraz. No nic. Mam nadzieję, że się podobało. Nocny Informator odmeldowuje się.